Witajcie kochani, ja jestem Agnieszka i dzisiaj chciałabym Was zaprosić do mojego nowego odcinka na temat Instagrama. Na początku chciałabym Was prosić o zostawienie łapki w górę oraz zostawienia subskrypcji, jeżeli taki odcinek Wam się podoba, oraz w komentarzach propozycje, na jakie odcinki czekać, jakie odcinki byście chcieli zobaczyć. A teraz przejdźmy do początku, czyli skąd się wziął mój pomysł w ogóle na Instagrama. A teraz przejdźmy do tego, skąd w ogóle pomysł na Instagrama, skąd się to wzięło, jak to się rozwija, co tam się dzieje. Więc tak, zacznijmy od tego, że profil na Instagramie miałam dość długo, ale oczywiście był to profil prywatny, tylko i wyłącznie dla znajomych. Nic tam w sumie się nie działo długo, długo. Aż w końcu postanowiłam, że chciałabym spróbować swoich sił tak typowo w mediach społecznościowych, zobaczyć, co z tego wyjdzie. Też z tego właśnie powodu przekształciłam swój profil na publiczny, zaczęłam tam publikować regularnie materiały z nadzieją, że może coś z tego będzie. Jednak no, początki nie były łatwe, bo wstawiając zdjęcie, na początku myślałam, że jak wstawię ładne zdjęcie z presetem nałożonym i tak dalej, to wszystko będzie na zasadzie buch i wszystko pójdzie w górę, pięknie będzie to rosło. No niestety rzeczywistość instagramowa jest troszeczkę inna, no bo jednak teraz jest duża konkurencja. Nie jest tak łatwo zdobyć obserwujących. Ja osobiście na chwilę obecną mam ponad 9000 obserwujących. Ja wiem, że to nie jest powalająca liczba. No na pewno nie jest, bo tutaj gdyby ktoś mówił, że ma 100-200 tysięcy, to mógłby powiedzieć, że to jest wow. Dla mnie, ogólnie dla mnie to i tak jest bardzo duża liczba, bo ja nie jestem znana, ja nie jestem sławną influencerką, ja nie jestem typową tiktokerką, którą ktoś na ulicy minie i powie wow, to jest ona, zróbmy sobie zdjęcie. Dlatego dla mnie liczba ponad 9000 i tak jest bardzo fajną liczbą. Pomysł się zrodził stąd, że ja zawsze, zawsze chciałam prowadzić takiego bloga na Instagramie. Miałam na to nadzieję, tylko zawsze wstydziłam się po prostu tego, co powiedzą koleżanki, co powiedzą koledzy, co powie rodzina. Teraz troszeczkę sytuacja się zmieniła, bo oni są pod wrażeniem tego. Nie mówię, że mnie tam wychwalają, ale faktycznie gdzieś tam mnie w tym wspierają, dopingują. I teraz zaczynam żałować, że nie zrobiłam wtedy, nie założyłam tego profilu wtedy, kiedy chciałam faktycznie.
Bo już bym prowadziła profil 5 lat. 5 lat temu chciałam to zrobić, w sumie 6, bo mój profil już tak, 6 lat, bo mój profil działa od roku, więc 6 lat temu, gdybym założyła, to mogłyby być już tam bardzo ładne zasięgi. I co ja mogę Wam jeszcze powiedzieć? Dużo, dużo mnie pytacie na temat współprac, jakie mam na Instagramie. I te pytania bardzo często padają na moich live'ach na TikToku, więc zapraszam tutaj na TikToka, tutaj też na Instagramka. I tak, dużo pytań pada na temat współprac. Tak, mam współpracę, współpracuję z firmami i na Instagramie, na TikToku mniej, no bo tam troszeczkę małe zasięgi mam, więc trochę mniej, aczkolwiek się coś już powoli trafia. Jak wyglądała moja pierwsza współpraca? Zawsze myślałam, że będąc nano-influencerem, no bo pamiętajcie, że influencerem nie jest tylko osoba, która ma olbrzymie zasięgi, ale są to nawet osoby z małymi kontami, które umieją wpływać na swoich odbiorców i wtedy są to nano, mikroinfluencerzy i ja tak należę do tego grona takich maluteńkich twórców, więc moja pierwsza współpraca zaczęła się od tego, że sama napisałam do firmy. Zapytałam się, czy jest możliwość współpracy, bo zobaczyłam, że firma też jest nowa na rynku, czyli na pewno nie zainwestowałaby w dużego twórcę, zwłaszcza jeżeli chodzi o blogi na Instagramie, o tematyce lifestyle'owej oraz o macierzyństwie, wychowywaniu dzieci, to tym bardziej. Dlatego tutaj firma oczywiście była zachwycona moją propozycją. Dostałam zabawki, nagrałam relację, wstawiłam posta i tak w sumie po pierwszej współpracy zaczęła się druga współpraca z firmą fotograficzną. Była trzecia, czwarta, piąta. Jakoś to zaczęło się rozwijać do przodu. W moim przypadku są to współprace barterowe. Nie dostaję wynagrodzenia za nie, dostaję po prostu produkty w zamian za reklamy. I tak naprawdę większość influencerów tak zaczynało współpracę. To nie było tak, że nagle dostali kilka czy kilkanaście tysięcy wynagrodzenia za reklamę. Podejrzewam, że zaczynali właśnie od współprac takich barterowych, czyli produkt w zamian za promocję produktu. No, produkt w zamian za promocję. I tak to wygląda. Więc jeżeli chcecie zobaczyć moje niektóre współprace, zachęcam Was do mojego Instagrama, żeby sobie zobaczyć, co tam możecie u mnie na profilu znaleźć. Co jest też bardzo fajne, działając na Instagramie, mając współpracę. Jeżeli dostaję propozycję współpracy, tak naprawdę to ja sama wybieram sobie, co ja chcę reklamować, jaki produkt.
Nikt mi nie narzuca, nie ma menadżera, nikt mi nie narzuca, musisz to zareklamować, bo to się sprzeda, bo to jest ważne i tak dalej. Nie, nie ma czegoś takiego. Po prostu jeżeli dostaję propozycję i wiem, że coś mnie interesuje, nawiązuję taką współpracę, bądź jeżeli coś mnie nie interesuje, piszę grzecznie, dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowana, albo nie odnosi się to do mojej tematyki i wiem, że będzie niezgodna z tym, co ja tworzę. I to jest właśnie bardzo fajne. Zadajecie też mi często pytania na temat tego, jak dużo czasu poświęcam na Instagramie. Wiadomo, że prowadzenie już takiego profilu, czy on ma 1000 obserwujących, czy on ma w moim przypadku 9000, czy on ma 150 tysięcy, jest to zawsze czasochłonne. W moim przypadku ja sobie staram wszystko tak ogarnąć, zaplanować jakiegoś posta. Staram się na pewno wrzucać posta raz w tygodniu. Czasami jest tak, że są 3 posty z rzędu codziennie, znaczy każdego dnia. Czasami jest tak, że mam tygodniową przerwę, ale raz w tygodniu staram się takiego posta wrzucić, to na pewno. Dlatego, żeby zachować ciągłość w prowadzeniu profilu. Ważne jest to, żeby wszystko było albo o jednej tematyce, albo w ładnej jednej oprawie. U mnie ta oprawa to tak jeszcze troszeczkę kuleje, tu mam dużo rzeczy jeszcze do nauki. Wiadomo, ja nie mam nikogo, kto by mnie nauczył, pokazał, wspierał w tym pod względem technicznym, więc u mnie ten mój profil jeszcze nie jest taki doskonały, ale cały czas dążę do tego, żeby był. Co jeszcze mogłabym powiedzieć o moim Instagramie? No mam nadzieję, że się rozwinie i po tym filmiku na przykład dojdzie mi kolejnych nowych obserwatorów na Instagramie. Kto wie, no zobaczymy. Jeżeli macie jakieś pytanka do mnie, chcecie kolejny, może byście chcieli kolejną serię o Instagramie, może chcielibyście o TikToku. Może wy macie w ogóle jakiś pomysł na odcinek. Dajcie znać w komentarzu. Pomyślę, zobaczę, może uda mi się spełnić wasze oczekiwania, wyjść naprzeciwko wam, no bo przecież wy oglądając teraz mnie, to tak naprawdę wy tutaj jako widzowie jesteście najważniejsi i zachęcam was naprawdę do zostawienia łapki w górę, żeby być na bieżąco z moimi filmami, dzwoneczek i zasubskrybować mój kanał. A na pewno w kolejnym odcinku się zobaczymy bardzo chętnie. Jeszcze nie mam dokładnie pomysłu na odcinek, bo nie mam zaplanowanego, aczkolwiek mam troszeczkę pomysłów ogólnie w głowie na temat przyszłych odcinków, aczkolwiek jeszcze nie wiem, kiedy zostaną zrealizowane, dlatego jeżeli wy macie jakiś pomysł, który by mi wpadł do głowy, który by wam wpadł do głowy w sumie, I byście chcieli zobaczyć mnie w takiej serii, zachęcam Was naprawdę do podawania pomysłów i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!